I właśnie jestem w Krakowie i teraz idę na pupilowe targi i witam Was w kolejnym odcinku.
I właśnie wyszłam z targów. Zobaczcie, jak tu jest dużo piesków. I teraz będziemy iść coś zjeść, a w domu pokażę Wam wszystko, co kupiłam.
I teraz chciałabym Wam pokazać, co kupiłam na pupilowych targach, bo jak widzicie, jest naprawdę tych torb naprawdę, naprawdę sporo. I kupiłam bardzo dużo fajnych rzeczy z fajnych firm, które właśnie od dawna śledzę i bardzo chciałam zawsze sobie kupić właśnie z tych firm jakieś rzeczy. Zacznijmy może od Milorda. Jest to taka firma produkująca naturalne przysmaki dla psów. I tutaj mamy właśnie rzecz, którą kupiłam oraz ulotkę. Więc teraz Wam pokażę. Na początku to, co kupiłam. Więc kupiłam sobie takie stripsy mięsne z wołowiny. 100% naturalne. Wyglądają one w ten sposób. No i one mają chyba 100 gramów. I tutaj właśnie pisze, że mięso poddawane jest specjalnemu procesowi suszenia, dzięki czemu zachowuje wszystkie wartości odżywcze. Stanowi idealne uzupełnienie diety psa. I skład to oczywiście 100% mięsa. I oczywiście 100% naturalne. Więc super, taka akurat duża, fajna paczuszka. I tutaj oczywiście Wam pokażę też ulotkę. Tutaj macie różne smaki właśnie tych przysmaków, ciasteczek. Tutaj jest królik z różnymi dodatkami. W naszej ofercie również królik, wołowina, cielęcina, jagnięcina, kaczka, indyk, kurczak, wieprzowina, dziczyzna, dorsz, tuńczyk, łosoś, jeleń i sarna. Naturalnie najlepszy produkt polski. I tutaj z tej strony tak to wygląda. Milord. Tutaj macie etykietkę. Wyprodukowano z całych kawałków mięsa, bez konserwantów, sztucznych barwników. Stanowi idealne uzupełnienie diety psa. I tutaj co zawiera. Doskonale czyści kamień nazębny, wzmacnia dziąsła.
No i tutaj macie serię właśnie. I one są bezglutenowe. Więc to są właśnie pierwsze rzeczy z Milorda. Więc na pewno Leonek będzie testował. Dalej bez torby mamy rzeczy ze stoiska Totobi. Totobi to jest taka też fajna firma dla psiaków. I tutaj kupiłam naturalny płyn do czyszczenia uszek. Bo jak wiecie, bigle mają te uszka takie opadające, więc trzeba je czyścić, żeby tam się nic nie stało. Czysta radość usuwa woskowinę, zmniejsza swędzenie, niweluje zapach. I tutaj fajne jest to, że pani wszystkim drukowała właśnie imię ich pieska i to jest płyn dla Leo. I tutaj macie, że jest wegański, bez konieczności płukania, czyści i wspiera działanie składników aktywnych, oczyszcza, łagodzi, działa antybakteryjnie i przeciwgrzybiczo, działa przeciwzapalnie, przeciwświądowo, regeneruje, łagodzi, oczyszcza, przywraca równowagę florze bakteryjnej, przeznaczony do delikatnej skóry, łagodzi stany zapalne, silnie nawilża, koi podrażnienia skóry, chroni, no i tak dalej. I to jest właśnie jak go aplikować. Więc bardzo fajny, on jest w takim szklanym dozowniku. Oraz kupiłam też naturalne masło na łapki i nosek, bo my z Leonkiem jedziemy nad morze, więc będziemy mu smarować, żeby mu się nosek nie spalił. I tutaj też jest masło dla Leo. Więc taki mały sztyfcik. I jeszcze kupiłam też na ich stoisku z Sytej Michy kość do żucia z królikiem i bananem. Zawsze chciałam właśnie kupić tą kość Sytej Michy, akurat mi się udało. Więc też na pewno zajmie Leonka. I to były właśnie rzeczy z Totobi. Dalej mamy świetny taki wielki szarpak z firmy Good Dog. Sklep internetowy Good Dog. Tutaj macie właśnie adres. Zabawki, szarpaki dla psa z Polaru. Wyrób 100% ręczny. I zobaczcie, jakie to jest solidne. Jest bardzo mocny. Wybrałam sobie kolorek niebiesko-granatowo-żółty. Jest tak właśnie pleciony, jest naprawdę solidny, mocny, więc mam nadzieję, że będzie nam się super sprawdzał. Mi się naprawdę bardzo podoba. Jest przepiękny. Więc to właśnie była rzecz ze sklepu Good Dog.
Dalej mamy Psiacha. Jest to firma produkująca ciasteczka dla psów. Już Wam wszystko pokazuję. I na tym stoisku kupiłam psiacha z królikiem. Takie ciasteczka właśnie z królikiem, bo pani właśnie mi poleciła dla szczeniaczków królika. I tutaj macie zalecenia żywieniowe dla małych ras, średnich, dużych i olbrzymich. I tutaj macie również producent i skład. Skład to jest królik, batat, mąka orkiszowa, mąka kukurydziana, oliwa z oliwek, rozmaryn, mieszanka ziół, psia kuchnia, ostropest, pokrzywa, nagietek, nasiona kopru włoskiego i wywar z batata. I tutaj macie również opis tych ciasteczek i jest ich 100 gramów. I to są takie króliczki. I tutaj macie również ulotki właśnie od nich. Psiacha, ręcznie robione ciasteczka dla psów. I tutaj macie wszystkie właśnie smaki. Psiacha z boczkiem, psiacha wege, psiacha z kaczką, psiacha z królikiem, psiacha z dzikiem oraz z tuńczykiem. I tutaj macie właśnie ich kształty oraz cały właśnie ich opis. I my mamy właśnie te. I tutaj macie też o tej firmie. I tutaj macie ich Instagrama i Facebooka, więc Was oczywiście zapraszam. I tutaj macie jeszcze właśnie ulotkę ich, wizytówkę taką. I to jest właśnie z psiacha, więc też będziemy na pewno testować, bo bardzo nam się podobają. I dalej mamy z Bulldogram. I w tym sklepie kupiłam taką piękną saszetkę na przysmaki ze śpiącymi bigelkami. Z łapką i kosteczką. Zobaczcie, jakie śliczne. Naprawdę pięknie wykonana. Taka fajna metka. Tutaj macie ściągacz oraz karabinczyk, żeby można było sobie przypiąć to. Jest, jak widzicie, dosyć pojemna, ale też nie jest za duża, więc naprawdę super. Bardzo mi się ona spodobała, z takiego fajnego materiału, więc na pewno będziemy ją używać. I też Was zapraszam do Bulldogram. Zabawki dla piesków. O, zobaczcie, jakie ładne szyją rzeczy, te szarpaki, maty węchowe, legowiska, jakieś kosteczki, piłeczki. I tutaj właśnie macie ich na Instagramie oraz na fejsie. Więc taka śliczna saszetka. No ja w niej się po prostu zakochałam, więc musiałam ją sobie kupić.
Dalej mamy rzeczy z Latakita. Latakita to też jest firma z przysmakami dla piesków. I w Latakita kupiłam przysmaki z czystkiem, bo czystek, jak wiecie, jest fajny, fajnie działa przeciw owadom. I tutaj właśnie jest ich opis. W rodzinnym gronie tworzymy przysmaki, które chętnie zajadają psy nasze i naszych przyjaciół. Postanowiliśmy stworzyć produkt najwyższej jakości. W jego skład wchodzą tylko te składniki, które możemy spożyć sami. Staramy się jeść zdrowo i pragniemy, aby nasze zwierzaki też miały tę szansę. Tutaj macie ich adres oraz skład tych przysmaków. Skład to jest mięso wołowe 81%, czystek 13 siemian lnianych i pestki dyni. Więc super, mi się bardzo one spodobały, jeszcze z czystkiem, więc naprawdę mega. Na pewno też będziemy testować i tutaj macie też ich właśnie smaki. I tutaj macie też jeszcze ulotkę, możecie sobie przeczytać. I oczywiście zapraszam Was na ich Instagrama, Facebooka i stronę internetową. Więc tu mamy z Latakity. Teraz z firmy Bult. Bult to jest firma z przysmakami dla piesków. I też Wam już pokazuję, co u nich kupiłam. To sobie odsunę i teraz Wam pokazuję Bulta. W Bulcie kupiłam treserki dla psa z kaczki, z żurawiną i rozmarynem. Wyglądają one w ten sposób, są naprawdę bardzo fajne, interesujące i tutaj macie właśnie ich opis. Wyborne treserki z kaczki z dodatkiem żurawiny i rozmarynu to wspaniała mieszanka smaku i zapachu, za którym przepadają wszystkie psy. Skład bogaty w białko i witaminę C wpływa na jednolitą, chrupiącą konsystencję tej wykwintnej przekąski. Bult poleca ten produkt na długie spacery swoim czworonożnym przyjacielem. I skład to mięso z kaczki 80% i produkty pochodzenia roślinnego.
O. Takie śliczne opakowanie, 120 gramów, więc to kupiłam, też będziemy testować. Dostałam też dwa długopisy takie ekologiczne, więc dziękuję. I tutaj mamy pierwszy katalog produktów, będę Wam pokazywać. Możecie sobie zastopować i przeczytać nasze story, nasze produkty. I tutaj macie przysmaki. Mają ich naprawdę bardzo dużo. Różne takie podroby. Też takie miksy. Gryzaki. EcoBox i tutaj macie różne w takich ekologicznych opakowaniach. Treserki, ja mam właśnie te pierwsze. Potrawki. Batony. Takie. Tutaj macie właśnie proces ich robienia. Tak suszą mięsko. I tutaj macie właśnie jak się z nimi skontaktować. I jeszcze taki duży magazyn. I tutaj właśnie też są te same produkty. O. Więc też dostaliśmy właśnie voucher na chyba 10% rabatu na zamówienie. Więc bardzo dziękuję. I też Wam polecam tą firmę, bo ja miałam już właśnie z Wolta rzeczy i bardzo Leonkowi zasmakował, więc tym razem będziemy testować te treserki. I już ostatnimi rzeczami, które kupiłam na targach, z których po prostu się mega cieszę. I byłam tak podekscytowana, żeby Wam je pokazać, że nawet nie wiecie. Tylko sobie tutaj te rzeczy odsunę.
I już Wam pokazuję. Kupiłam komplet dla Leonka, wymarzony komplecik, który zawsze bardzo, bardzo chciałam, z firmy Uf Projekt. Uf. O. Tutaj macie ich metkę. Możecie znaleźć ich na Instagramie, na Facebooku. Produkują po prostu cudowne rzeczy. Ja już długi czas ich śledzę i właśnie udało mi się właśnie od nich kupić komplet. I pierwszą rzeczą, którą kupiłam, są szelki guardy w wzorze takich sówek. O. Takie piękne sóweczki. No mi się po prostu ten wzór tak podoba, zakochałam się w nim. Wszystko jest bardzo porządnie zrobione, naprawdę jest twarde. Kółeczka w dwóch miejscach są naprawdę porządnie wykonane. Wszędzie macie regulacje, więc można idealnie wyregulować te szelki na pieska, a mój Leonek jest taki trochę niewymiarowy, bo w szyi ma mało, a za to tutaj w brzuchu ma dużo. <laughs> Więc to tak trzeba właśnie mu zawsze regulować. A te szelki są idealne, bo jak widzicie mają bardzo dużo regulacji. Więc możemy sobie idealnie zregulować. I do tego kupiłam śliczną smycz miejską. Jest po prostu bajeczna. Kupiłam miejską, bo no do miasta będzie nam się dobrze przydawać na takie miejskie spacerki. Z takim superaśnym karabinczykiem, również mocnym, czarnym. I w ten sam wzór. Takie sówki. Śliczne. I tutaj jest również rączka. Takie kółeczko, można sobie zaczepić jakieś kupoworki albo coś takiego. I jeszcze oprócz tego kupiłam sobie obrożę, bo też chciałabym, żeby Leonek sobie trochę pochodził w obroży, na przykład w czasie wakacji. I kupiłam taki piękny wakacyjny wzór. O taki. Mi się naprawdę bardzo podoba, ale Leonku wygląda super, bo tak go ożywia. No, śliczny. No zobaczcie. No przepiękne, prawda? Super. I też można ją dużo regulować. Macie meteczkę. I też ma również bardzo solidne tutaj zapięcie.
Więc to z tego po prostu się cieszę bardzo, bardzo. I mi się bardzo podoba i oczywiście zapraszam Was na stronę właśnie WUW, na ich social media, na Instagrama, bo wstawiałam tam śliczne zdjęcia właśnie z ich produktami. I tak właśnie wyglądają wszystkie zakupy właśnie z tych pupilowych targów z Krakowa. Naprawdę atmosfera była super, było bardzo dużo piesków, wszystko było bardzo fajnie zorganizowane. Na pewno postaram się częściej wpadać na takie targi, bo są tam bardzo fajni sprzedawcy i po prostu nie mogłam się powstrzymać, dlatego tyle fajnych rzeczy kupiłam. I zapraszam Was do tych wszystkich sprzedawców właśnie na ich Instagramy, strony internetowe, Facebooki, bo zawsze fajnie wspierać takie polskie firmy. I to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, bo to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych odcinków dla Was. Zostawcie subskrypcję, napiszcie w komentarzu, czy kiedyś byliście na takich targach, albo czy planujecie być, bo są w różnych miastach. I czy macie z jakiejś takiej firmy właśnie, której tutaj pokazałam jakieś produkty. Do zobaczenia! Pa, pa!